Dzień dobry, Krzysztof Janczurewicz, witam Państwa w piątek dwudziestego piątego stycznia. Zapraszam na aktualności. Od maja zaczną obowiązywać nowe stawki czynszów w mieszkaniach socjalnych, komunalnych oraz w mieszkaniach T B S. Nie będą to drastyczne podwyżki. Zmiana wysokości opłat związana jest ze zmianami stawki odtworzeniowej, którą określa wojewoda zachodniopomorski. To szacowany koszt przywrócenia jednego metra kwadratowego mieszkania do takiego stanu, który pozwoli na ponowne zasiedlenie przez nowych najemców. Więcej rzecznik prasowy ratusza Mateusz Sienkiewicz.
Od maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku najemcy mieszkań socjalnych, komunalnych i mieszkań T B S-owskich muszą liczyć się z tym, że ich czynsze wzrosną, a to dlatego, że wzrasta między innymi tak zwana stawka odtworzeniowa. To jest taka stawka, którą ustala wojewoda zachodniopomorski. W roku minionym to było cztery tysiące siedemset sześć złotych, a w tym roku to już jest sześć tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt złotych, więc ponad tysiąc siedemset osiemdziesiąt cztery złote wzrosła ta stawka odtworzeniowa, która jest takim współczynnikiem, który kształtuje poziom czynszów w mieszkaniach socjalnych, komunalnych i w mieszkaniach T B S-owskich.
Powiedzmy, że ta stawka odtworzeniowa to jest taka, która ma doprowadzić lokal po poprzednim użytkowniku do takiego stanu, żeby nowy użytkownik mógł normalnie do niego wejść.
Żeby wchodził do mieszkania na poziomie, więc jeżeli chcemy korzystać z mieszkań socjalnych, komunalnych czy też T B S-owskich, być z nich po prostu zadowolo-, zadowolonym jako nowy lokator, no to musimy liczyć się z tym, że ta, e, stawka rośnie, no i ten koszt odtworzenia mieszkania jest dużo, dużo, e, większy, więc no niestety ma to przełożenie później na wysokość czynszów.
dwudziestego szóstego stycznia, czyli już w najbliższą niedzielę, po raz trzydziesty trzeci zagra Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Na ulicę Szczecinka wyruszą wolontariusze z puszkami i każdy z nich będzie posiadał imienny identyfikator. Już trwają licytacje, a w mieście w kilkunastu punktach znajdują się skarbonki stacjonarne Wielkiej Orkiestry. Działa też eskarbonka. Przed muszlą koncertową zagra Motoorkiestra, a finał na Placu Wolności.
W tym roku trzydziesty trzeci finał gramy dla onkologii i hematologii dziecięcej. W tym roku gramy prężnie przed ratuszem, stanie scena dwudziestego szóstego. Zapraszamy od godziny czternastej do dwudziestej. Mamy dla Was przygotowany pełen line-up, cały program wypełniony występami artystycznymi. Wystąpią sekcje i kluby, oczywiście różne inne działania na tej scenie będą się działy, będą prowadzący, będą licytacje, także serdecznie zapraszamy.
Będzie można też zjeść coś ciepłego, wypić coś ciepłego e, i tak dalej, ale to scena sceną, ale również trwają cały czas aukcje Allegro, które wystawiamy prężnie codziennie, także zapraszamy na Woś Szczecinek na Facebooku oraz na e, Sapik. E, jeszcze przypomnę tylko, że cały czas do dwudziestego szóstego można znaleźć piętnaście lokalizacji, w których stoją nasze puszki sztabowe, także serdecznie zapraszamy do zbiórki pieniążków.
Oczywiście wolontariusze też będą y, zbierali do puszek.
Tak, dwudziestego teraz stycznia mamy odprawę z policją, którą przygotujemy wolontariuszy w sprawie bezpieczeństwa na, na, na drodze, jak to ma przede wszystkim wyglądać. dwudziestego szóstego startują od godziny dziewiątej do osiemnastej. Będziemy można, mogli ich spotkać w różnych lokalizacjach w mieście, także pięćdziesięciu wolontariuszy wystartuje dwudziestego szóstego stycznia i będzie można je spotkać.
Za każdym razem mówimy o tym, na co zwracać uwagę, patrząc na wolontariusza. Czy ma identyfikator, jaką ma puszkę.
Tak, oczywiście. Przede wszystkim to, co ich identyfikuje, to jest identyfikator. Z tą, z tym identyfikatorem mogą się właśnie poruszać tylko osoby i te osoby mogą tylko trzymać puszkę i taką zbiórkę prowadzić.
To teraz tylko prośmy o ładną pogodę, żeby to wszystko fajnie zagrało.
Tak, przede wszystkim dla nas to jest najważniejsze. Przede wszystkim będziemy stać na scenie, będzie gorąco, także tylko możemy błagać o pogodę, żeby była, żeby była dobra.
Kolekcja zabytkowych monet z osiemnastego i dziewiętnastego wieku do wylicytowania w niedzielnym finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. W kolekcji są fragmenty talarów z lat tysiąc siedemset siedemdziesiąt siedem do tysiąc osiemset sześćdziesiąt trzy. Do licytacji kolekcję przekazał starosta szczecinecki Krzysztof Lis, który od lat gra z Wielką Orkiestrą.
W zeszłym roku przekazałem wyjątkowy egzemplarz pana Tadeusza, taki limitowany. Zawsze staram się uczestniczyć w tym, co jest związane z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy, ale też przekazywać takie coś indywidualnego, coś o siebie. W tym roku zapraszam Państwa do licytacji. W Szczecinku zbudowaliśmy, zbudowałem taki projekt, który jest związany z chyba dziewięcioma monetami. To są różne części talara od tysiąc siedemset siedemdziesiątego siódmego do, do tysiąc osiemset pięćdziesiątego szóstego roku. Fajnie wykonane. Dla tych, którzy są kolekcjonerami, może być to wyjątkowa okazja do właśnie kolekcjonerstwa. Mam nadzieję, że w licytacji będziecie Państwo tym zainteresowani. W gminie Barwice przekazałem też wyjątkową akwarelę. To jest akwarela zrobiona przez pana Ryszarda Dąbrowskiego w dwa tysiące piątym roku. To jest niesamowity artysta, malarz z Koszalina, który w sposób szczególny maluje właśnie w formie tej akwarelistycznej, ale jego te, te, te dzieła są związane z malowaniem zabytków różnego rodzaju i ten właśnie, ta akwarela jest związana z starym ratuszem, W gminie Barwice, to jest przy Placu Wolności. Wielka Orkiestra Świąteczna Pomocy to wspaniały pomysł i chociażby Szpital Szczecinecki w swoim wyposażeniu ma wiele urządzeń, które są właśnie sfinansowane przez Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Zapraszam Państwa do udziału w licytacji. To jest niesamowita frajda, żeby można było wspierać to, co później jest dedykowane na przykład do naszej służby zdrowia.
A teraz coś dla wszystkich łasuchów. Burmistrz Jerzy Hardy-Douglas wspiera Wielką Orkiestrę na różne sposoby. W niedzielę podczas aukcji na Placu Wolności będzie można wylicytować, wylicytować ciasto tiramisu, osobiście przygotowane przez burmistrza. I nie będzie to niewielka porcja, tylko duże naczynie wypełnione po brzegi słodkim deserem.
Już w najbliższą niedzielę po raz trzydziesty trzeci Wielkie Granie. Zagra największa orkiestra świata. Pan też w niej gra i to pan gra w taki sposób, który chyba zaskoczy wszystkich.
<laughs> Tak jest.
No nikt nie podejrzewał pana umiejętności kulinarne, a jednak
No, y, zachęciła mnie pani, pani y, wiceburmistrz Beata Bryjska, która y, na ostatnią licytację, która się odbywała w ramach imprezy tutaj jarmarku y, tego bożonarodzeniowego, który, który był też przygotowywany przez y, Stowarzyszenie Dumni z Miasta. I, i, i wtedy ona jako członek no, Dumnych z Miasta zrobiła e, pasztety i tak dalej. To poszło za no, żaden inny fant, że tak powiem, nie był tak za takie pieniądze wykupiony. Notabene ja to kupiłem, ale, ale była ostra, że tak powiem, licytacja. W związku z tym doszedłem do wniosku, że zamiast, wie pan, no, y, dawać na licytację jakieś rzeczy, które, które po prostu zalegają w domu, tak, ja które, nie wiem, od kiedyś tam od kogoś dostałem, tak, jakieś przedmioty, to bardziej chyba ludzie sobie cenią, że kupią w szczytnym celu coś, co jest wytworem naszych, że tak powiem, przy czym musimy troszeczkę się przy tym pomęczyć.
coś osobistego bardzo, tak.
Ja przy robieniu tiramisu, które wystawię na, na aukcję, się specjalnie męczyć nie będę, tak? Ale nabyłem specjalne naczynie, w którym to zrobię. Ono też będzie częścią, że tak powiem, podarunku, tak? Czyli będzie wylicytowane. I zrobię tiramisu, no, znakomity deser włoski, który jest moim takim, ja mówiłem już taki, na takiej zajawce, to jest taki spécialité de la maison. Ja, ja to bardzo dobrze robię. Ja w ogóle bardzo lubię gotować, wie pan, no, nie, nie, nie chodzę i nie chwalę się swoim życiem prywatnym. No, są rzeczy, które, wie pan, kiedyś dobrze grałem w brydża, tak, na przykład też no, w tej chwili nie gram, tak. Dobrze gotuję, yy, lubię czerwone wino. Różne są rzeczy, wie pan, gdyby pan zaczął o sobie mówić, to też pewno byśmy się dowiedzieli różnych ciekawych rzeczy. W każdym razie nie ujawniałem się z tym gotowaniem, ale, ale, ale gotuję dobrze. I, i z tych słodyczy to najlepiej mi wychodzi tiramisu, które robię w sposób perfekcyjny. Naprawdę mogę tutaj bez jakiejś fałszywej skromności powiedzieć, ten, kto zapłaci, mam nadzieję, duże pieniądze, za to duże naczynie tiramisu nie będzie żałował, tak?
A czy też receptura będzie do niego dołączona?
Za dodatkową opłatą wylicytowaną mogę nauczyć robić tiramisu.
Dziś wyjątkowo w naszym programie magazyn w Centrum Uwagi. W magazynie pracownicy Szczecineckiego Centrum Zdrowia Psychicznego poinformują, jak można poradzić sobie z różnego rodzaju fobiami i gdzie szukać pomocy. Magazyn w Centrum Uwagi w naszym programie zaraz po okruchach na niedzielę. Kino Wolność zaprasza na premiery filmowe. W najbliższym czasie będzie kilka. Co będzie można zobaczyć, o tym kierownik kina Paweł Kwiecień.
W najbliższym czasie w kinie Wolność Szczecinek planujemy następujące premiery. Już w ten piątek dwudziestego czwartego stycznia będziemy wyświetlać o godzinie dwudziestej film Światło Czuła. Polska produkcja. Następnie trzydziestego pierwszego stycznia na godzinę szesnastą dla najmłodszych mamy Looney Tunes, Porky i Daffy ratują świat. To będzie propozycja dla animowana, dla młodszych widzów, dla nieco starszych na godzinę osiemnastą film Zmiennokształtni. A w lutym, czternastego lutego, premiera w feryjnym kinie dzieci i później jeszcze w repertuarze na godzinę szesnastą, ale o jedenastej będzie taka ogólnopolska premiera, będzie Pies na medal i o godzinie osiemnastej, ponieważ to czternastego lutego, zapraszamy też wszystkich na Bridget Jones, Szalejąca za facetem. Wszystkie premiery w kinie Wolność. Bilety zapraszamy do kupna stacjonarnie w kasie kina lub na stronie bilety sapik kropka p l.
Jutro, to jest w sobotę, pierwsza odsłona Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Będzie to bieg Policz się z cukrzycą. Start do biegu o godzinie dziesiątej trzydzieści przy bramie głównej Stadionu Miejskiego. W sobotę w hali Ślusarnia o godzinie dziewiątej rozpocznie się maraton tenisa stołowego. Szczecineccy tenisiści gościć będą drużyny z Międzyzdrojów, Złocieńca i Białogardu. Początek gier o godzinie dziewiątej. W sobotę i niedzielę w hali przy ulicy Wiatracznej dwójki i czwórki chłopców rywalizować będą w ogólnopolskim turnieju piłki siatkowej o Puchar Małgorzaty Glinki. Początek gier o godzinie dziewiątej. W niedzielę o godzinie siedemnastej futsalowy Wielim Szczecinek w ramach rozgrywek trzeciej ligi futsalu zmierzy się z zespołem E-Link Futsal Koszalin. Pierwszy gwizdek sędziego o godzinie siedemnastej w hali przy ulicy Szczecińskiej. I tą informacją kończymy dzisiejsze wydanie aktualności. W dalszej części programu zobaczymy, co narysował Maciek. Potem posłuchamy okruchów na niedzielę. Kolejną pozycją naszego programu będzie magazyn w, cent- magazyn w Centrum Uwagi. Dziś o leczeniu różnych fobii. Przed magazynem telewizji lokalnych cofniemy się w czasie w archiwizjach. Do zobaczenia.